Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Marszałek Grzegorz Schreiber wziął udział w konferencji naukowej na temat wdrożenia technologii pięć G w województwie łódzkim oraz utworzenia portalu informacyjno-komunikacyjnego. Realizacja tych zadań pochłonie w sumie milion złotych.
Mogliśmy tu w Łodzi usłyszeć słowa pani minister Emilewicz, która powiedziała wyraźnie: chcemy, żeby łódzkie było tym pionierem rozwoju nowoczesnych technologii pięć G. To te słowa padły. No, te słowa są pewnym zobowiązaniem.
Jesteśmy w chwili obecnej liderem. Będziemy się starać, aby Politechnika Łódzka, która jest w regionie łódzkim i pracuje dla regionu łódzkiego i ma wsparcie z regionu łódzkiego, tego miejsca nie oddała.
Teatr Wielki w Łodzi będzie współprowadzony przez samorząd województwa łódzkiego i Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dzięki podpisanej umowie dostanie z resortu kultury ponad trzy miliony złotych rocznie. Z budżetu województwa rocznie na działalność teatru przeznaczanych jest ponad trzydzieści milionów złotych. Rodzinne firmy z dotacjami, dobre praktyki w województwie łódzkim. Pod takim hasłem w Centrum Obsługi Przedsiębiorcy w Łodzi odbyło się spotkanie, na którym można było posłuchać o unijnych dotacjach dla przedsiębiorców. W Łódzkim Domu Kultury działa już Kino Perspektywa. Gościem honorowym uroczystego otwarcia był reżyser Jan Jakub Kolski. Kino wróciło do Ełdeku po pięcioletniej przerwie, a jego nazwa została wyłoniona w konkursie. W repertuarze będą filmy niszowe, w tym produkcje łódzkiej Wytwórni Filmów Oświatowych.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że otworzymy Kino Perspektywa w Łódzkim Domu Kultury.
Piękne nowe mury kina Domu Kultury zaglądać warto, odważnie, hardo. Oglądać filmy wartościowe, polskie, światowe, stare, nowe. Niech kino Perspektywa kulturę odkrywa.
No dziękuję bardzo serdecznie.
W Zduńskiej Dąbrowie w powiecie łowickim po raz drugi odbył się bieg żołnierzy wyklętych Tropem Wilczym. Ideą biegu jest popularyzacja wiedzy o żołnierzach wyklętych, a także promocja biegania jako aktywnej formy spędzania wolnego czasu. Ruszyła kampania promocyjna pod hasłem Łódzka Marka Mleka, skierowana do mieszkańców województwa. Ma ich zachęcić, by sięgali po mleko i jego przetwory od lokalnych producentów. W akcję włączyła się Łódzka Kolej Aglomeracyjna, która będzie wyświetlać w swoich pociągach reklamy zachęcające do spożywania produktów mlecznych. Kampania potrwa cały rok, a patronat nad nią objął marszałek województwa Grzegorz Schreiber.